Czym jest nawracający sen? Czy należy się obawiać, jeżeli jakiś sen nas prześladuje? No właśnie, dzisiaj na temat nawracającego snu teoria, komentarz, analiza. Jestem też ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, jakie was sny często nawiedzają. No ale właśnie, dzisiaj będziemy więcej mówić na ten temat, tak, jakie po prostu ma tutaj rzeczywiście znaczenie i podłoże psychologiczne, być może podłoże w naszym po prostu mózgu, tak, taki nawracający sen. No ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat teorii dotyczącej nawracającego snu. No jest to praktycznie rzecz, która każdego z nas spotkała, nie ma co z tym praktycznie dyskutować, czy taki, czy też inny sen. To są sny, które często nam się po prostu pojawiają, czy powtarzają. No i często zastanawiamy się, dlaczego ten sen po prostu często mi się powtarza. Czy ten sen jest w jakiś sposób snem proroczym, ma mnie przed czymś ostrzec, tak? Czy ten sen to tak naprawdę pewna trauma, nie wiem, z dzieciństwa, z młodości albo coś innego, tak? Czy też na przykład obawa nasza, boimy się na przykład pająków i nam się śnią te pająki, bo boimy się, gdybyśmy na przykład gdybyśmy się znaleźli w pomieszczeniu, w którym po prostu było mnóstwo pająków. No właśnie, ale zobaczymy, jakie są tutaj rzeczywiście podstawy naukowe ku temu. Będę bazował na informacjach, które zostały przedstawione na Wikipedii, ale też dopowiem informację, komentarz od siebie. Nawracający sen według Wikipedii jest to sen, który doświadczany jest wielokrotnie przez długi okres. Może być przyjemny bądź koszmarny. Każda osoba doświadcza go w unikalny sposób, wynikający często z jej doświadczeń, tak? No i oczywiście, jeżeli taki sen jest przyjemny, no to fajna sprawa, tak? Każdy z nas by chciał po prostu, żeby się śniły tu przyjemne rzeczy. Natomiast jeżeli to jest nieprzyjemne, no to już jest gorzej, tak? I teraz tak, popularne motywy nawracających snów. Dzięki analizom psychologicznym i badaniom motywy najczęściej występujących nawracających snów zostały rozpoznane. Są to m.in. sny o byciu ściganym. Według badań poniższe motywy przejawiają się w ponad połowie nawracających snów. I są to problemy z utrzymaniem domu, wypadające zęby. Sigmund Freud wierzył, że jeśli kobieta doświadcza nawracającego snu o wypadających zębach, nieświadomie pragnie posiadać dzieci. Wierzył też, że w przypadku mężczyzny sen taki oznacza podświadomy strach przed kastracją.
No tutaj Freud to tak właśnie mówił, tak, ale powszechnie uważa się, tak, jak na przykład ktoś komuś opowiada w pracy, że jak ci się śnią zęby, o to dobry znak, to znaczy, że niedługo będziecie mieć po prostu potomstwo, dziecko przyjdzie na świat, tak? Teraz odkrywanie nowych pokojów w domu. Freud uważał, że domy reprezentują ciała. Inni badacze twierdzili, że odkrywanie nowych pokojów reprezentuje odkrywanie nowych rzeczy o samym śniącym lub o jego potencjale. Utrata kontroli nad pojazdem, niemożność znalezienia toalety, umiejętność latania. Tak. No umiejętność latania to chyba też mi się śniło po prostu, tak, że mogę się wznosić właśnie do góry w powietrze. Tematów powtarzających się snów jest wiele, również często występują poniższe przykłady. Niemożność poruszania się w porównaniu z paraliżem przysennym, nagość w miejscu publicznym, brak promocji do następnych klas w szkole lub niemożność zdania testu bądź egzaminu. O, to mi się śniło, tak, że nie mogłem zdać właśnie matury. Kolejna sprawa, utrata umiejętności mówienia, ucieczka przed tornadem lub bycie porwanym przez tornado. Tutaj utrata umiejętności mówienia to chyba to często można spotkać, mówili o tym aktorzy, tak, że aktorzy po prostu, i to ci, którzy występują na deskach teatru, że najbardziej boją się takiej sytuacji, że wychodzą na scenę, wszystko jest ok i nagle kompletnie zapominają po prostu tak tekstu. No ale oni też mają tam tych suflerów, tak, te osoby, które podpowiadają, no ale oni, albo na przykład, że kompletnie tracą głos. I teraz tak, następnie mamy tutaj właśnie ucieczka przed tornadem lub bycie porwanym przez tornado. To chyba nie, to wydaje mi się, że w Polsce to się rzadko po prostu komuś to śni, tak, to rzadko po prostu komu to się śni w Polsce. Bardziej to kwestia tornado, wydaje mi się, że to się śni ludziom, którzy mieszkają w Stanach Zjednoczonych, tak, chociaż u nas czasami występują po prostu burze, czy pewne jakieś tam trąby mniejsze powietrzne, tak, jakieś anomalie pogodowe, no ale to raczej chyba po prostu raczej rzadko spotykane. No i teraz tak, topienie się bądź inny rodzaj pozbawienia możliwości oddychania, odnalezienie utraconych rzeczy, niemożność zapalenia światła we własnym domu, przebywanie z partnerem życiowym, <laughs> o kurczę, tak, czyli to miałby być po prostu przebywanie z partnerem życiowym, czy też partnerką, tak, no to w sensie to pozytywny sen czy negatywny. Następnie spóźnienie się na autobus, samolot lub pociąg i niekiedy próby dogonienia pojazdu. No nie, no to też jest przerażające, tak? Spóźnienie się na autobus, samolot lub też pociąg. Powrót do starej szkoły spowodowany niedokończonym zadaniem lub inną nierozwiązaną kwestią. Oj, chyba kwestia dotycząca tego, że komuś się śniła szkoła, to chyba większości z nas, tak? Czy w negatywnym, czy w pozytywnym, czy jakiś egzamin, ale zawsze coś się tam się śniło z tego dzieciństwa, tak?
A chyba jak im człowiek starszy, tym po prostu częściej się śnią rzeczy po prostu ze szkoły, bo bardziej się przypomina to, że człowiek jak był za młodu, no to był zdrowy, nie miał takich większych problemów. Oczywiście na etapie szkoły, no to my mówimy wtedy, że mieliśmy gigantyczne problemy i w ogóle tam było wszystko złe, niedobre, ale jakby z perspektywy czasu, później po latach, no to stwierdzamy, że te problemy były małe w stosunku do tego, co później nas czeka tak już po prostu w dorosłym życiu, tak? No i kolejna sprawa, ściganie przez zwierzę lub mordercę. O Jezus, to brzmi przerażająco, tak? No to chyba po prostu raczej też rzadko, chyba że po prostu tutaj ktoś miał taki epizod, tak, że go morderca ścigał. No i teraz tak, zaburzenia psychologiczne związane z nawracającymi snami. Zespół stresu pourazowego. Ludzie cierpiący na zespół stresu pourazowego mogą zmagać się z nawracającymi snami. Takie sny uważane są za chroniczne koszmary, które działają jako symptom PTSD. Badania wykazały, że stopień traumy ma związek z niepokojem towarzyszący takim snom. Stany lękowe. Dowody sugerują, że nawracające sny pojawiają się w czasie stresu, a kiedy problem będący podłożem stresu zostaje rozwiązany, sny przestają się powtarzać. Zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, epilepsja, tak? Tak właśnie tutaj wygląda kwestia, jeśli chodzi o te sny, co tak naprawdę jakby zaburzenia psychologiczne, które związane są z nawracającymi snami i możliwe wyjaśnienia nawracających snów. Teoria symulacji zagrożenia. Teoria ta została zaproponowana przez Henri Revonsuo i zakłada, że biologiczna funkcja snu ma symulować wydarzenia zagrażające śniącemu, aby rozwinąć zachowania pozwalające unikać zagrożeń. Teoria spotkała się z mieszanymi opiniami. Zadra i inni odkryli w swoich badaniach, że 66% powtarzających się snów zawiera przynajmniej jedno zagrożenie. W przeważającej większości te zagrożenia były skierowane na samego śniącego. Odkryli oni jednak również, że mniej niż 15% powtarzających się snów zawiera realne sytuacje, które mogłyby okazać się decydujące dla czyjegoś przetrwania. Badania wskazały, że śniącemu zazwyczaj nie udaje się ucieczka przed zagrożeniem. Wyniki tych badań dostarczają więc dowodów częściowo wspierających teorię zaproponowaną przez Revonsuo. Następnie teoria dotycząca snów według gestaltystów. Teoria ta traktuje nawracające sny jako reprezentujące obecnego stanu nierównowagi, jako reprezentację obecnego stanu nierównowagi psychicznej danej osoby. Uświadomienie sobie tego braku równowagi poprzez powtarzający się sen pozwala takiej osobie przywrócić stan równowagi. Freud wierzył, że powtarzające się traumatyczne sny wykazywały przejawy neurotycznych, nawracających zachowań kompulsywnych. Jung wierzył, że powtarzające się sny odegrały istotną rolę w integracji psychiki. Przedstawiona przez Bonimę w 1962 roku teoria dotycząca snów w ujęciu kulturalizmu zakłada, że powtarzające się sny reprezentują brak pozytywnych zmian lub brak lub rozwój osobowości.
I teoria świadomego snu zakłada, że niektórzy ludzie doświadczają nawracających snów i jest to normalne zjawisko. No i mamy metody leczenia nawracających snów, no bo jeżeli komuś się śni cały czas, że go goni morderca albo jakiś koszmar, no to raz czy drugi raz może być to przerażające, natomiast staje się to potem problemem, jeżeli to na przykład pojawia się non-stop, tak, systematycznie i taka osoba po prostu nie może się wysypiać, tak, do pracy, do szkoły, wtedy to rzeczywiście stanowi problem. I teraz tak, stosowanie technik relaksacyjnych i ćwiczeń pobudzających wyobraźnię przed pójściem spać stanowi popularną propozycję leczenia. Wyobrażenie sobie snu i zamierzonego zadania, jakie należy w tym śnie wykonać, pozwala pamiętać, że należy wykonać takie zadanie w czasie rzeczywistego snu. Gdy zadanie takie pojawi się we śnie, śpiący będzie dysponować wstępną wskazówką, która przypomni o tym, że jest to tylko sen, co umożliwi wejście w interakcję z senną wizją. Po osiągnięciu tego stanu można skonsultować się z terapeutą, który doradzi, w jaki sposób najlepiej wpłynąć na powtarzający się sen, tak aby był on mniej traumatyczny. Istnieje szereg różnych propozycji naukowych co do tego, jak terapia taka może wyglądać. No i stawienie czoła scenie wywołującej strach i przezwyciężenie strachu. Metoda taka została zaproponowana przez Garfielda w 1974 roku. Zmiana niewielkiego aspektu snu, co zaproponował Halliday w roku 1982. Doprowadzenie do dialogu pojednawczego pomiędzy sennym ego a wrogimi postaciami ze snu, co zaproponował Tolley w 1988 roku. Czyli takie były metody właśnie, jeśli chodzi o leczenie nawracającego snu. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co wam się śni po prostu, albo śniło się, jeśli chodzi o nawracający sen. Tak, po prostu jeśli chodzi o, być może to jest coś pozytywnego, że wam na przykład się śnią cały czas wakacje i właśnie jeszcze bardziej odpoczywacie podczas snu, natomiast no mówię gorzej, jak to jest po prostu jakiś koszmar, który się właśnie pojawia, tak? To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!